Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zwinął zwój, oddał go słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Zaczął więc mówić. Po raz kolejny przekonujemy się, że słuchanie Jezusa bierze się z wpatrywania w Niego. Czasami myślimy, że trzeba wpierw świetnie poznać Ewangelię, nauczanie Kościoła, żeby móc zacząć w sposób piękny i kontemplacyjny adorować Pana Jezusa. Tymczasem dzisiejszy fragment podpowiada nam, że żeby dobrze usłyszeć, co Jezus mówi, żeby to dotarło do naszego serca, wpierw trzeba Go dotknąć wzrokiem, wpierw trzeba Go kontemplować, poznać, jaki jest piękny, odkryć spojrzeniem, jakie dobre są Jego słowa, jakie są smaczne. I to jest bardzo dobra metoda na czytanie Pisma Świętego. Uklęknąć na adorację, wpierw wpatrzeć się dobrze w Jezusa, dać sobie czas na wymianę spojrzeń, a dopiero potem czytać. Okaże się wtedy, że każde Jego święte słowo będzie bardzo, bardzo trafiało do serca. Do zobaczenia jutro.